To jest Kres, a ja jestem jednym z niego niewolników. Podobno był tu kiedyś jakiś smok? Nie mam pojęcia, ale przy ołtarzu jest bardzo dobrze chronione jajo, w którym podobno jest jego potomstwo. Każdy człowiek w tym wymiarze jest wykorzystywany, dlategoż podobno smok, który tu był, został pokonany przez graczy. Dlatego by zemścić się na nas, musimy tu przepracować całe życie. Podobno jakaś grupka znajomych kiedyś stąd uciekła, ale tu nie można nikomu ufać, bo każdy działa na swoją korzyść. Dobra, już idę, idę. Przepraszam, się nie powtórzysz. I tak dzień w dzień, ciągle to samo. Muszę stąd w końcu uciec. Cholera, kilof mi się popsuł. Muszę iść do domu po nowy, o ile jakikolwiek tam mam. Boże, mam nadzieję, że coś tam jest, bo jeszcze nie Gdzie ja jestem? Pierwszy raz widzę to miejsce. Mam nadzieję, że nie spadnę do tej przepaści, bo tak naprawdę nie wiem, co tam jest. Jakieś drzwi? Może tam jest wyjście, ale nie mogę przejść. Może potrzebuję tego przedmiotu? Ale pierwszy raz widzę go na oczy. Skąd w ogóle miałbym go wziąć? Jak w ogóle mam stąd wyjść? Co ja tu robię? Przed chwilą byłem w kompletnie innym miejscu. Jezu, nie wiem, co mam zrobić. Co to tu robi? To nie są przypadkiem koordynaty? Kurde, muszę się tam udać, tylko... A gdzie to jest? Czekaj, to nie jest wcale tak daleko. To nie jest tutaj? No, faktycznie. Coś tu na mnie czeka. Wiadro wody i kolejna księga? Wykorzystaj to tam, gdzie świeci jedyne światło. A jedyne światło nie świeci tam, gdzie jest ta dziwna kość w niebie? Nie mam pojęcia, ale mam nadzieję, że dobrze myślę. Ponieważ miałoby to jakiś sens. O Boże, gdzie to było? No, faktycznie, tu świeci jedyne światło w tym wymiarze, tylko... Jak ja mam tam przejść? Przecież nie przedostanę się tam z tą samą wodą. Muszę mieć chwilę na przemyślenie, bo na razie boli mnie od tego wszystkiego głowa.
Dzień drugi.
Ogólnie to zebrałem jakieś materiały i myślę, że mając te kamienie będę miał większą szansę, by jakoś tam przejść. Mam nadzieję, że to mi pomoże w ucieczce, bo naprawdę mam już dosyć tego miejsca. I teraz wylać tu wodę? O Boże. No to chyba muszę zaryzykować i spróbować tam wejść. Gdzie ja jestem? I to tyle? Nie ma tu nic więcej? Chociaż jest tu jakaś inna wyspa. Skąd ja to mam? Okej, spróbuję. I co tu jest takiego? Boże, dużo endermanów i jakichś dziwnych roślin. Pierwszy raz widzę je na oczy. A co to jest? Wow. Może tam jest ten dziwny przedmiot, którego potrzebuję do ucieczki. Mam przynajmniej taką nadzieję, bo bardzo chcę stąd wyjść. Co tu dalej jest? No to schody? Kurde, no. Muszę tu wejść, tylko mam nadzieję, że nie spadnę, bo skoro tu będzie coraz i coraz wyżej, to upadek może być równy ze śmiercią, a nie po to tak bardzo ryzykuję, uciekając z miejsca, w którym mam być całe życie, żeby umrzeć bez powodu. Co to jest? Szybko, gdzie ja jestem? I co to za dziwne stworzenie? Coś tu jest. Tu jest ten przedmiot. Tak, tak, to jest to, czego potrzebuję, tylko czemu to we mnie strzela i czemu ja latam? Fuck, muszę stąd uciekać, ale przecież jeżeli będę latał, to polecę do góry i spadnę, umrę. Dobra, muszę stąd szybko uciekać. Dobra, biegnę, biegnę. W górę czy w dół? Dobra, w górę. Może tam coś będzie. O nie! Nie, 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 ryzykuję, wracam. Wracam, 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 tylko... Jak ja mam stąd wrócić? Jak ja zaraz będę martwy. Szybciej mogę już nie latać, muszę stąd szybko uciec, bo to jest bardzo niebezpiecznie. Boże święty, czy ten przedmiot jest naprawdę aż tak tego warty? O, dobra, chyba jestem jak na razie bezpieczny. Okej, w końcu mogę stapnąć. Co to za książka tym razem?
Jeżeli chcesz wrócić, skocz z wysokości. Zaufaj mi. W sumie, czy ja mam jakąkolwiek inną opcję niż ufać tym książkom? Skoro zaprowadziły mnie aż tak daleko, to może mają one rację. Też z drugiej strony, czy to na pewno dobry pomysł? Nie chcę tego robić, ale... Och, chyba nie mam innego wyjścia. Jestem. Dobra, teraz nie mogę nikomu pokazać, że mam ten dziwny przedmiot. Tylko teraz... Jak ja mam wrócić do tego miejsca tam na dole? Tu jest ta dziura, więc... To chyba tędy, tak? Uff, mam przynajmniej taką nadzieję. Schodzę. O, to dobra. Jest okej. Teraz wystarczy tam tylko przejść. Na spokojnie. Trochę się tu zmieniło, ale chyba w końcu mogę przejść. A, tak, jestem. I co to były za książki? Fajerwerki i kolejna księga. Załóż elytrę i poleć do przodu, uwierz mi. Nie chcę znowu skakać, to jest mega straszne, no ale chyba nie mam innego wyboru, żeby znowu posłuchać się tej dziwnej osoby. Uff. Jezu, błagam, żeby nic mi się nie stało. Lecę! Lecę! Lecę, nie wiem gdzie, ale lecę! Boże, to nie może być bezpieczne. Gdzie ja jest? O, coś tu jest! Jestem z powrotem. Co ja miałem w ekwipunku? Po co mi te kryształy? W sensie... Nie wiedziałem, że one istnieją. Myślałem, że to tylko mit. Ja wiem, do czego one służą, żeby odrodzić potomstwo smoka. A podobno, żeby stąd się wydostać jak ci gracze, będę musiał go zabić. No, o, tak, dobra, to się przyda. To się bardzo przyda.
Na spokojnie, z tego co pamiętam, tak, będzie on podlatywał do swojego potomstwa. I teraz muszę go jakoś zabić. Tylko on leczy się jeszcze kryształami z domu, w którym kiedyś mieszkałem. Tak, i teraz muszę go bić w głowę. Okej. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tylko on oczywiście będzie walczył. O Jezus, skubany. No nie, odleciał mi! Przyleciał, teraz tylko zadać mu ten ostatni cios! Tak! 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 Czy to znaczy, że mogę w końcu uciec? Proszę! Proszę! To chyba tak, to chyba to! Tak! W końcu! W końcu!